Witam Was, kochani, z rana na odmładzaniu na surowo. Mam na imię Mariusz, ja jestem już w Kostaryce i z przyjemnością po swoim parku, jak przyjadę tylko do stolicy, do którego przyjeżdżamy tutaj dość często, do tego miejsca chodzę. Uwielbiam ten park, można pochodzić, połączyć się z ziemią i bardzo się cieszę, że w tym roku tak mi się udało Was zachęcić do tego, żebyście śmigali, niezależnie od pory roku, na bosaka, aby połączyć się z ziemią. Aby połączyć się z ziemią, aby oddać yy, dodatnie jony, aby oddać niepotrzebną energię do ziemi, natomiast z ziemi pobrać ujemne po to, żeby doładować się, po to, żeby uziemić się. Zresztą pokazywałem Wam na mierniku, jak to przepięknie działa to nasze połączenie. Co prawda zima w Polsce yy, taka jest różna, nie zawsze jest ten śnieg, ale gdzieś, gdzie jesteście jeszcze w krajach, w których jest śniegu, to widzę, że śmigacie po śniegu i to mnie bardzo cieszy. Takie szybkie dzisiaj podsumowanie. Co piątek się spotykamy na tak zwane pięć pytań w dziesięć minut. Dzisiaj bardzo szybko przypomnienie, co mamy w tym momencie i na co Cię po prostu zapraszam. Ponieważ w tym tygodniu lecieliśmy, przemieszczaliśmy się między Europą a właśnie Kostaryką. Tak naprawdę to w tym roku już byłem w czterech krajach, czy w pięciu nawet, a zaledwie luty. <laughs> Nie wiem, co to za rok, czy to będzie taki lot, rok, w którym trochę polatam, ale co tam, co tam, co jest najważniejsze? W lutym robimy sobie masaż twarzy lodem, tak? Masujemy sobie twarz lodem. Yy, Spodobało Wam się to wyzwanie, mam nadzieję, że robisz, że robisz codziennie z rana i wieczorem przez minutkę, yy, aż się kostki lodu rozpuszczą. Po co to robimy? Po to, żeby wzmocnić swoją skórę, po to, żeby pobudzić krążenie, po to, żeby pozbyć się, e, nie wiem, cery naczynkowej, po to, żeby e, zmniejszyć zmarszczki, po to, żeby naprawdę naprawić, bo zimno leczy. Zimno leczy, dlatego chodzimy na bosaka po śniegu i teraz używamy lodu również do swojej twarzy. Drugie wyzwanie, które mamy, to trzy jabłka do wieczora i nie potrzeba doktora. Mam nadzieję, że zjadasz. Przypominam tylko, że te jabłka są częścią posiłku. Zjadamy jabłko przed posiłkiem, po to, żeby wypełnić brzuszek, po to, żeby dostarczyć składników odżywczych właśnie z jabłka, a nie jako przekąska, tak jak być może do tej pory jabłko stosowałeś. I przez miesiąc, przez miesiąc i mam nadzieję, że na początku, a jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to zrób to teraz, że od samego początku, od lutego masz swoje pomiary zrobione, masz swoją wagę, masz swój obwód w pasie, masz zrobione zdjęcie, na przykład swojej twarzy, po to, żeby zobaczyć, jak to dla Ciebie działa. Selerowe wyzwanie się skończyło, ale część z Was oczywiście będzie nadal seler piło. Dlaczego? Dlatego, że to jest przecudowny dar natury, zioło, które zostało opisane przez Antoniego Williama, który Nazywa się Boski Lekarz, tak siebie nazwał, generalnie opisał właśnie to zioło parę lat temu i my z przyjemnością korzystamy z jego wiedzy i wykorzystujemy właśnie seler naciowy do tego, żeby odżywić swoje ciało, ale też oczyścić tętnicę, oczyścić układ pokarmowy, zmniejszyć ilość stanów zapalnych i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze w tym tygodniu? W tym tygodniu rozmawialiśmy na temat suplementów. Mówiliśmy o tym, jak to nas ładują w bambuko, jak to wymyślają nieistniejące witaminy, takie jak K dwa M K siedem. Nie istnieje! K dwa M K siedem po prostu nie istnieje, nikt jej nie wynalazł. Aha, ktoś ją wynalazł, oczywiście. Jakiś tam szokujący producent, a przy okazji sprzedawcy się na to złapali albo generalnie wymyślili tą witaminę i ją po prostu wszystkim wciskają. Jest witamina K dwa, ale nie ma żadnej M K siedem, po prostu nie ma, nie istnieje. I już nawet zauważyłem, że jest coraz mniej informacji na, na temat K dwa M K siedem. Mam nadzieję, że to dzięki mnie również tak się wydarzyło, ale mówiliśmy o tym, że łykamy te D trzy, które jest po prostu wymysłem również niepotrzebnym do niczego. No i mówiliśmy o tym tak naprawdę, jak Michał Tombak już od prawie dziesięciu lat niestety ma do czynienia z tymi wszystkimi suplemenciarzami i po prostu opisuje te wszystkie ściemy. No a ja się za to zabrałem w dwa tysiące osiemnastym roku. Przez co oczywiście, no niestety, straciłem w niektórych oczach tych, którzy lubią łykać różnego rodzaju, e, e, suplemenciki albo jakieś leki. Ale co tam, co tam, ja się nie przejmuję. Mi chodzi o to, żebyś ty mógł zrozumieć, że tego nie potrzebujesz, że nie potrzebujesz tego, a wręcz przeciwnie, może to być dla ciebie szkodliwe. Pod spodem wkleję link do filmu, na którym mówię o tym, jak szkodliwe to mogą być dla nas działania. I jeszcze jeden materiał w tym tygodniu, który się ukazał, to był na temat placebo. Dlaczego niektórzy mówią, że dla nich to działa? Dlaczego niektórzy mówią, że jak biorą te suplementy, to po prostu czują się lepiej, albo po prostu nawet wyzdrowieli. Mówiliśmy o efekcie placebo, o tym, jak ktoś po prostu wystarczająco dużo razy nam powie, że coś pomaga, że coś działa i tak dalej, i tak dalej. Jest to naukowo opisane, jest to tak zwany efekt placebo, który nie ma nic wspólnego z pomocą dla zdrowia. I mieliśmy fajny przypadek doktora, nie doktora, tylko pana Wrighta, który został opisany, który to ze względu na to, jak był manipulowany przez opinię, raz lek na raka działał na niego, raz nie działał. I takich mamy tysiące, jeśli miliony przypadków, kiedy to ludzie zażywają jakieś piguły i mówią: o, czuję się lepiej. No na pewno lżej ci w portfelu. A czy to jest lepiej, czy gorzej? No właśnie, dzisiaj o dwudziestej o tym porozmawiamy. Dzisiaj o dwudziestej na żywo Zapraszam Cię, porozmawiamy o tym, co tak naprawdę nas leczy. Jaką wybrać metodę. Nazwałem te spotkanie dzisiejsze tak zwane pytanie i odpowiedzi do Mariusza o zdrowie. Nazwałem to Mariusz, to jaką metodę mam wybrać dla siebie na swoją chorobę? No bo tu z jednej strony mamy ajurwedę, tu mamy chińską medycynę, tutaj Mariusz od sześciu lat wyskakuje na internecie i mówi jedz tylko rośliny, a inni suplementy, a jeszcze inni tylko leki, różnego rodzaju chemię, radioterapię. Co ty masz dla siebie wybrać? Co ty masz dla siebie wybrać? Postaram się na to dzisiaj odpowiedzieć. Bądź razem ze mną o dwudziestej. Ja już nie mogę się doczekać. Odpowiem też na kilka pytań, które zadacie na żywo, jeśli mi się uda. E, troszeczkę internet mi szwaku-, szwankuje w tym momencie u, u mnie w domu. Mam nadzieję, że do jutra się naprawi. Przerywa w pewnym momencie, się rozłącza, ale mam nadzieję, że to się już skończy. No i co? Trzymam za was kciuki, żebyście wytrwali w postanowieniu. Trzy jabłuszka do wieczora i masaż twarzy lodem. I uwaga, w lutym przygotowujemy się do naszego wyzwania, które nazywamy Wielki Post. W tym roku dziesięć dni. dziesięć dni, kochani, będziemy pościć, nic nie będziemy zjadać w formie pokarmu, będziemy tylko pić sok z selera. Mam nadzieję, że masz wyciskarkę. Będziemy również spożywać pranę. Będziemy spożywać energię, będziemy korzystać z tej przepięknej energii, która tutaj obok nas jest i po której możemy chodzić tutaj po tej ziemi. Będziemy z tej energii korzystać, doładowywać swoje ciało. O wszystkim Ci opowiem, a Ty już się przygotuj. Mam nadzieję, że co piątek pościsz, bo to jest taka, taki fajny start do tego, żeby właśnie ciało przygotować, umysł przede wszystkim przygotować do tego, że nic nie będziesz zjadać. Także dzisiaj piątek, mam nadzieję, że pościsz od wczoraj, od czwartku, w sobotę dopiero zjesz posiłek, a od pierwszego do dziesiątego marca nie będziemy nic jedli w formie stałej przez dziesięć dni. I zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że jesteś gotowy, że jesteś gotowa. To tyle na tą chwilę, tak jak powiedziałem, pozdrawiam Cię z ciepłej Kostaryki. Tu jest wieczne lato. Może kiedyś tu się spotkamy. Mam nadzieję, że przyjedziesz. Podziel się z innymi. Do zobaczenia. Pa, pa!